I dream I know deep are my feelings for you. Watch them grow, perceive, devote.
Hejka kochani, witam Was dzisiaj w drugiej części przeglądu sklepu PEPCO. Dzisiaj skoncentrujemy się na ubraniach i zobaczymy, czy można się w tym sklepie modnie ubrać. Zobaczymy, co jest z ubrań damskich, co jest fajnego w ubraniach męskich i oczywiście dziecięcych. Zobaczcie, jakie fajne są koszulki. Sama bym sobie taką kupiła, jakby były oczywiście damskie. Ogólnie bardzo fajne są wzory i naprawdę kilka wpadło mi w oko. Kilka naprawdę koszulek mi się spodobało. Oczywiście zobaczymy za chwileczkę i spodnie, sukienki dla dziewczynek też zerknęłam, tak jak przechodziłam i widziałam naprawdę bardzo ładne, ale to po kolei zobaczymy sobie, co takiego jest po prostu na wieszakach. I tu już widzicie wiosenno-letnie ubrania. Bardzo duży jest wybór. Królują oczywiście pastelowe kolory i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę niektóre mają bardzo fajne naszywki właśnie na koszulkach. Bardzo ładnie to wygląda i rzeczywiście te bluzeczki, tak jak tu widzicie, świetnie po prostu wyglądają.
It's not a game, it's a rage thing.
I zobaczcie, jakie są ładne sukieneczki po 20 zł. I tu mi jeszcze coś wpadło w oko, spodnie, ale zobaczcie, jaką mają fajną kokardę, takie podwijane nogawki. Ogólnie niektóre ubrania dla dzieci naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Bardzo duży wybór w koszulkach z różnymi motywami i takimi bajkowymi, samochody. Widzicie, koszulka ze Scooby-Doo. Ta koszulka mi się bardzo podoba.
I zobaczcie tą piżamę. Piżama dziewczęca, 20 zł w czereśnie, bardzo ładna. Od razu mi wpadła w oko i kiedyś widziałam damskie spodnie też od piżamy i też chyba były albo w czereśnie, albo wiśnie i też mi się bardzo podobały. Idziemy dalej i tu zauważyłam koszulki. Koszulki świnka Peppa, Peppa, Peppa. Poprawcie, bo ja nie jestem w temacie niestety. Król Lew i bardzo duży wybór w spodniach. Są również koszulki z motywem zwierzęcym i tu mamy zebra i żyrafa. Kolor żółty, myszka Miki, lew, małpa i aligator. <laughs> I zobaczcie, jakie są ładne sukieneczki dla dziewczynek. Bardzo mi się podobają i naprawdę ta jest bardzo ładnie uszyta, taka jakby haftowana i też wcale nie kosztuje. I obok widzę w kolorze pastelowym, różowym, też nawet bardzo ładnie wygląda. Ta jest troszeczkę, myślę, że ładniejsza, ale to też rzecz gustu. I zobaczcie, są już typowo letnie wzory. Bardzo fajna koszulka, w sam raz na lato. Mam nadzieję, że ciepło się zrobi bardzo szybko i wreszcie ta zima <laughs> odejdzie od nas, bo jak widzicie u mnie, myślę, że tak jak i wszędzie, raz zakładamy po prostu letnią kurtkę, a na drugi dzień wyjmujemy zimową. I mam nadzieję, że to jak najszybciej się po prostu skończy. I tu jestem już na leginsach, getrach. Bardzo duży wybór. Oczywiście wzory również zróżnicowane, bardzo kolorowe i również takie typowo już letnie.
It's not a game. It's a
Zwróciłam jeszcze uwagę na takie sukienki, bardzo ładne. Jedna jest w kolorze jasnego różu, druga jest troszeczkę ciemniejsza, ale tak naprawdę obydwie bardzo ładnie wyglądają i zobaczcie, cenę wcale nie są drogie, 20 zł. Obok wiszą też również sukieneczki i poniżej taka w stylu ala jeansowa i ta jest też bardzo ładna, taka bardzo elegancka i mamy w kolorze bieli i jasnego różu. Bardzo ładne są te sukieneczki. I też jak widzicie wcale cena nieduża, 25 zł. Zajrzałam również na dział damski i jak widzicie obok puste wieszaki, chyba będzie po prostu nowy towar, ale zobaczymy, co jest w tym momencie. Jeżeli chodzi o takie spodenki, to mam i chyba mam 2 lata i nic się z nimi nie dzieje. Natomiast zobaczcie, bardzo fajne koszulki i jak widzicie wchodzi też w damskie ubrania taki styl bajkowy. Bardzo fajne te koszulki, kolor niekoniecznie mój, natomiast jakby były troszeczkę inne kolory, to na pewno bym się skusiła. Jeżeli chodzi o wzór, to bardzo mi się podoba.
Na dziale męskim jest naprawdę bardzo słaby wybór, natomiast znalazłam bardzo fajną koszulkę. Nie wiem, czy pamiętacie piątek 13. Ja obejrzałam każdy odcinek.
I kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Było mi naprawdę bardzo miło z Wami przespacerować się po sklepie. Piszcie w komentarzach, z jakiego działu byście chcieli kolejny filmik. Może z zabawkami, może z akcesoriami do szkoły. Piszcie, czy po prostu jakiś inny dział. Ja bardzo chętnie, jak tylko będę w PEPCO, zwrócę na to uwagę. Także kochani, pożegnamy się już i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
I dream I know, deep up my feelings for you. Watch them grow, perceive devote.